To jest zielone złoto. Zielone złoto. Przemek, tak? Prawda?
No tak, to są tureckie pistacje. To jest pierwsza klasa pistacji. Cena prawie jak za złoto.
Czy pistacje oryginalnie są zielone, tak jak tutaj widać, czy brązowe?
Nie, pistacje oryginalnie są w różnych kolorach. Te najlepsze są rzeczywiście bardzo zielone. Te słabszej jakości, jak amerykańskie pistacje, kalifornijskie lub nawet te tureckie pistacje słabszej jakości, one nie są tak zielone. Natomiast po uprażeniu pistacji one rzeczywiście tracą kolor i tutaj niezależnie skąd byś takie pistacje miał, one zaczną tracić kolor.
Tak jak tutaj widzimy, tak?
No tak, tutaj kwestia tego, żeby te pistacje tak umiejętnie uprażyć, żeby tego koloru straciły jak najmniej.
Rozumiem, że o pistacjach dużo wiesz.
Co nieco wiem.
Zajmujesz się tym.
No zajmuję się, ostatnio zajmuję się dość dużo pistacjami.
Kiedy będzie u was czekolada dubajska? Tak?
Wkrótce, słuchaj, my robimy naprawdę, zanim wypuścimy ten produkt na rynek, zrobiliśmy masę prób. To nie jest tak, że przyszedłem, wrzuciłem coś do melanżera i doszedłem do wniosku, że teraz to będzie czekolada dubajska.
Mhm.
Nasza czekolada dubajska, w przeciwieństwie do tego, co jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach na rynku w tej chwili, ona rzeczywiście będzie taka, jak ta pierwsza czekolada dubajska, ta, która zdobyła ser-, serca <laughs> internautów na social mediach. Czyli te nadzienie, ono się będzie wylewać. My nie dodajemy białej czekolady do, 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 do nadzienia, tak jak to robią no, niektórzy cukiernicy.
Okej.
My robimy prawdziwą dubajską czekoladę, która będzie taka, jak był, było w pierwowzorze.
Czyli podsumowując, czekałeś, aż wszyscy wypuszczą swoje, żeby teraz zrobić najlepszą, tak?
Będzie taka, jak ta oryginalna.